Zadanie. Wykaż, że istnieje tylko jeden trójkąt prostokątny o bokach, których długości są kolejnymi liczbami naturalnymi. Narysujmy trójkąt prostokątny. Zaznaczmy w nim kąt prosty z kółeczkiem i boki poszczególne zaznaczmy po prostu n. Kolejny bok jest o 1 dłuższy, ponieważ są to kolejne liczby naturalne, więc mamy n, n plus 1 i tutaj będzie bok o 1 dłuższy od poprzedniego, to znaczy n plus 2. I pamiętając wzór związany z twierdzeniem Pitagorasa, a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, gdzie a i b to są przyprostokątne, a c przeciwprostokątna, stosujemy właśnie podstawienie i elementy z naszego rysunku. Mamy n kwadrat plus n plus 1 do kwadratu równa się n plus 2 do kwadratu. N kwadrat przepisujemy. Tutaj stosujemy wzór skróconego mnożenia. Ten wzór może tutaj zapiszemy. Jeżeli oczywiście zapomniałeś tego wzoru, możesz rozpisać to wyrażenie na dwa nawiasy i mnożyć, jak ja to nazywam, dwoma strzałkami górnymi i przez dwie strzałki dolne, czyli nawias przez nawias. Ok, a u nas będzie pierwszy element do kwadratu n kwadrat plus podwojony iloczyn pierwszy razy drugi, czyli 2 razy n razy 1 i dodać ostatni element do kwadratu, czyli 1 do kwadratu to 1. Tutaj również albo rozpisujemy na dwa nawiasy, ale ja skorzystam z tego wzoru, więc mamy pierwszy element do kwadratu plus podwojony iloczyn pierwszy element razy drugi i dodać 2 do kwadratu, ostatni element do kwadratu to 4. Tutaj troszeczkę uprościmy. N kwadrat i n kwadrat to 2n kwadrat plus tutaj ten iloczyn to jest 2n plus 1 równa się n kwadrat plus 2 razy 2 4n plus 4. Teraz musimy się zastanowić, jak rozwiązać takie równanie. Czy przenosić wszystko na jedną stronę, czy może literki n na lewą stronę, a liczby na prawą. Po wykonaniu prób okazuje się, że korzystniej jest właśnie pogrupować stronami n kwadrat i same n na lewą stronę, a liczby na prawą stronę. Więc tutaj n przepisuję, n z lewej strony przenoszę na drugą stronę, zmieniam stronę, zmieniam znak. Ta czwórka zostanie przepisana, ta jedynka zmieni stronę, zmieni znak.
Z n-ów kwadrat mam po prostu n kwadrat, z samych n-ów minus 2n równa się 3. Łatwo rozwiązać takie równanie, wiedząc, że naszymi n-ami, tutaj możemy dopisać gdzieś na górze, że n należy do liczb naturalnych. Teraz wyłączymy n przed nawias i zastanawiamy się, przez co trzeba n pomnożyć, żeby wyszło nam n kwadrat. Myślę, że widzisz, że trzeba to pomnożyć przez n. Przez co n pomnożyć, żeby wyszło minus 2n? Przez minus 2. I 3 przepisujemy. I teraz wiedząc, że n są liczbami naturalnymi, widzimy, że mamy tak naprawdę dwie sytuacje. Albo n będzie jedynką, a ten cały nawias będzie trójką i w efekcie otrzymamy liczbę 3, albo odwrotnie. N będzie trójką, a cały nawias będzie jedynką i wówczas również otrzymamy liczbę 3. Więc sprawdźmy najpierw pierwszą sytuację, a później drugą. Czyli pierwsza sytuacja, n równa się 1. Jak wstawimy tutaj do tego wyrażenia, to zauważ, mamy 1 razy 1 minus 2. No i niestety z tego iloczynu nie otrzymamy liczby 3, więc n równa się 1 nie spełnia warunków zadania. Sprawdźmy podobnie dla punktu drugiego, to znaczy kiedy n jest równy 3, więc napiszmy dla n równego 3 mamy, no właśnie, tutaj w miejsce n wstawiamy trójkę, 3 razy i tutaj również wstawimy trójkę, 3 minus 2 równa się 3. Tak, bo tutaj z tego nawiasu otrzymamy jedynkę, więc 3 razy 1 wychodzi nam 3. I widzimy, że tylko drugi przypadek jest poprawny. Możemy dać odpowiedź. Istnieje tylko jeden trójkąt o bokach będących kolejnymi liczbami naturalnymi. I są to po podstawieniu tutaj do rysunku w miejsce n na 3 po prostu trójkąt o bokach 3, 4, 5.